Could you be mine? Could you be mine? Don't go wasting your time. Don't go losing your mind. Starlight, look at us shine. Could you be mine? Could you be mine?
Sorry, ale energia, moc, energia, amfetamina.
Stręcze wymają.
Nie mają żadnych stręczy.
Ta, rzucił sobie pod nogi. Nie mają. Jem koksa, jem koksa.
Dlatego...
Ale
Dawaj ją.
Ma...
masówka.
O, kamasuwa. Ej, następny odpalił. Koksa bije.
Dawać go, dawać, po kolei, jak nie...
Jem Strange'a.
Jednego wszyscy fokusować, jednego.
Strange i Cox.
Dawajcie. Najpierw koks, potem stręcz.
Ja pierdolę, zabili już nam.
Kogo?
Admin
Miętka,
Jem.
TP!
Jezus. Co ten admin odwala?
Ej, nagrywasz to?
Kurwa, jaka...
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
No ja nagrywam, to nad będzie na...
Kurwa na mord.
Mojemu bania poszła.
Jem koksa, zjadłem koksa.
Ubrał już banie.
Nie ogarnia, nie ogarnia, deda.
Oramy to ci chłopaki. Chyba to nie warto. Jak to są wszyscy.
Oram, lotam, lotam. Dawaj go.
Ale mój też perełkę cyknął.
Tykają.
Ja się klepię.
Kogo klepią? Tata.
Seta zmieniałem, kurwy.
Ja mam seta na wykończeniu.
Ty kurwa aury.
Kryjcie mnie, kryjcie mnie.
Ej, chłopaki, pomoc, bo nie mam bani, nie mam bani, nie mam bani. Chłopaki, pomoc!
Dobra, biegnę, biegnę, biegnę.
Ej, pomoc, pomoc.
Jestem.
Kurwo jebana.
Dawaj go.
Dobijamy, dobijamy.
Jak on mnie sklepie chyba z pięciu ze czterech klatek.
Już kurwa, ke aury.
Ej, komuś spodnie, komuś spodnie.
Mi spodnie.
Ej.
Daszek! No, dedasz.
Nie dedam, żyję.
Koksa jedz.
To ci ja spoko, ja mam...
Ale nie! Kamil.
Ma ktoś Endera?
Ej, dedam. Aj, zjadłem.
Orka!
Zjadłem.
Orka, orka.
Ale zjadłem już koksa.
Oramy, oramy, bo ja nie mam bani już.
Dobra, to ramy. I ma ktoś Endera?
Kurwa.
Ma ktoś Endera?
Dziwko pierdolone.
Idę na bazę.
Endera potrzebuję.
On jest... Nie zlizał śmieć pierdolony, dobra no.
Chodź szybko, łódź, oraj, oraj. Buty, buty.
PvP off, pro, on, please.
Buty ci padły.
Macie, ora,
Oraj,
Wiem, zmieniłem.
orać.
lotaj.
Al orać! Orać wszyscy, dalej.
Dobra, ja cię osłaniam, ale lotaj.
Dobra, ja oram, ja już mam... Spokojnie, mam koksa w razie czego. Buty też mam. Miałem seta na zmianę.
Ja też już przebieram seta, idę zaraz.
Jezu, ja zgadnij, ile użyć hełmu mam. 9.
Joszko.
A miałem full seta. Chodź szybko, oraj. Kto ma
Dobra, ja się tepam do skillera.
Dobra, chodźcie tu.
A co, potrzebujesz Endera? Jak ktoś potrzebuje Endera, to niech mówi. Jezu, to będzie...
Ja tam sobie za Ender mamy 150 kratek tu.
A jak chcesz, to sobie nagrywać całą klepę. Jezu, ja ci nie bronię.
No nagrywam, nagrywam. Całą klepę, to nawet rzucę na te...
Wychodzą, wychodzą.
To nawet rzucę na kanał ten...
Zaopatrzyli się, zaopatrzyli się. Wychodzą.
No tak jak my. Nie, ja nie mam jedynie stręża ani żadnej poty.
Ja też nie mam strężów.
Ja nie mam żadnej poty nawet, ale...
Tak, to jest Strange'a ósemkę?
Może być nawet ósemka.
Na 8 minut, ale to jest jedynka.
A masz jeszcze jednego?
Nie, to jest... Ja mam jeszcze swojego tylko.
Ej, Skiller, wróćcie szybko na bazę, zrób rzucanego.
Dobra.
To masz go szybko rzucany.
Nice.
Tu oboj będziemy mieli.
Dobra, baza. To wszyscy staniemy razem.
No i wszyscy stręża.
Zarzucę.
Czekaj ta chwilę, ja się muszę tepnąć, ja muszę wziąć sety na zmianę.
Ja... Przecież tam Ender 300 mieliśmy. Ej, Jędryk, ty masz jakąś 5 dwójkę albo coś?
O Jędrekowi damy.
Jak nie masz
Ja mogę mu dać, tylko że ja nie wiem, co on ma.
Eweku tutaj jakiś, mogę go zabić?
Wiem.
A to ja ci dam, Jezu, nie rób.
Mogę go zabić?
No. Zabiję wszystkich oprócz nas.
Ja go chciałem zabić, ale...
Ej, chodź, chodź Jędrek, łap.
To jest moc.
To...
Nie, bo to musisz kolorem napisać.
No... Są tu!
Dobra, są.
Czekaj, chodźcie, wróćcie się, wszyscy stręcz.
Chodźcie, chodźcie wszyscy, chodźcie wszyscy.
Ej, chodźcie wszyscy, wszyscy, ej,
Stop!
Ja mam stręża.
rzucaj!
Nie, jeszcze nie rzucaj, tutaj chodź.
No
Staszek, chodź.
Ja mam.
chodźcie tu!
Ja se wypiłem, kurwa.
Do chuja.
Dobrze, rzucam. To idzie?
No.
PvP off.
O, jest stręcz, idziemy. Nara.
Fosa. Tutaj, dobra.
Minus 300, minus 3500.
Ja mam 1 na 1.
Staszek plecy, patrz, to ona jakie...
Dobra, zero.
To jest...
Oskej, dobra, zabiłem nasik.
Nice.
Nice, teraz to.
A skok.
Teraz tak się gra masówką.
Dobra, jem refa, refa jem. Bijamy.
Będą takie frikile do nas.
To są pizdy, kurwa.
Ej, nie wiem, kto jest w kanionie.
Tutaj muruję, nie ma sensu.
Muruję. Plecy mamy.
Strzelam w niego.
Bili! Wbili się znowu.
Chcę się zapotować.
Kurde, teren innej gildii na... A perełek nie... A mam 12 perełek.
Dawajcie.
O właśnie ją, nie, kto ją zabił?
Jest drop na perły, widać.
No każdy wie.
No wiem, ale na Kubie ich.
Kurwa, nie polizał śmieci. Dwa koksy z prawej opylił.
Weź ktoś go do dziś zep... Już mam seta na połowie.
Ja zmieniam.
Bij, bij, dobra. Niech jedna osoba, bo tam nie da się bić.
Ej, no dalej wszyscy wbijać.
No ja bronię ptaszka, bo coś tam robi.
No. Ja wbijam, ja jestem koksem, kurwa. To ja tylko seta zmieniam.
Ej, tamten chce się cofnąć.
Bania, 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 bania. Dojazd, dojazd, dobrze.
Zabijcie. Ja nie będę wam zabierał.
Choć wydymane nie ma zabierania, nice.
Jebany. Dobrze, poszła.
Nice.
Taszek, dobrze.
Ptaszek zabił. Dobra, mi już rank. Ej, ten typek awczy tu.
No ale do niego nie ma jak wbity zrobić.
No i creepera by
Ej, da się stąd wyjść jakoś?
dodali. Ale ja złapałem...
Perełka.
Ej, mam mojego seta.
Ja też mam jakiegoś seta.
Seta mam mojego.
Do gryzy.
Ale nie całego. Mam większość. Mam kogoś miecz Sharpness 5, looting
Ej, tutaj jest ten typ.
Mam swój mieczyk!
3. Mam kogoś miecz.
Tak.
Z lootingiem.
Jaki?
Z lootingiem.
To będzie mój pewnie.
Wydymane ci klej.
A ty miałeś looting 3.